Nie nastawiajmy się na koniec wszystkiego, ale zastanówmy się nad tym, co może się zacząć.
O, o, otóż to, otóż to, szukajmy dobrych stron. Przecież to jest dla nas wszystkich ogromna szansa. To, to jest ogromna szansa dla, dla naszej miejscowości. To jest ogromna szansa dla całego naszego regionu. Zaczną do nas przyjeżdżać dziennikarze z całego świata. Ruszą do nas pielgrzymki. Całe rzesze pątników.
I pątniczek.
I pątniczek. Słowem tłumy ludzi, których trzeba będzie nakarmić, napoić i przenocować.
Co?
Jak dobrze wystartujemy, jak wystartujemy odpowiednio wcześnie, to nie tylko my wszyscy staniemy na nogi, ale i my, i nasze dzieci, i, i, i może nawet nasze wnuki będą zabezpieczone do końca życia. Przecież ja sam, przecież ja sam, przecież ja sam natychmiast wystartuję na przykład... No, no właśnie, skoro była o tym mowa, bez zwłoki wystartuję na przykład... Wystart, wy, wystartuję z kabanosem papieskim. Z kabanosem papieskim. Tak jest, wystartuję z kabanosem papieskim i będę nie do pobicia.
Już lepiej z polędwicą papieską.
Dlaczego lepiej z polę... Dlaczego lepiej z polędwicą papieską?
Lepiej brzmi. A co lepiej brzmi, jest skuteczniejsze medialnie. We frazie polędwica papieska masz pan aliterację, taki mocny, wpadający w ucho efekt poetycki.
Ali co?
Aliterację. Słowa zaczynają się od tych samych głosek.
Parówki papieskie? Podroby papieskie. Pieczeń papieska. Pyzy po papiesku. Podgardlina papieska.
Piwo papieskie. Poproszę piwo papieskie, warzywa po watykańsku. Ach, i pół litra czystej.